Jeszcze raz, nie było siana, ale jest teraz, więc buduję sobie kwadrat jak Tesseract. Ciągle pamiętam, jak jebali mnie. Jebani śmiali się, że robię muzykę, że robię coś w życiu, masz w końcu to, że robię niemały cash. Byłem pedałem dla gry, mówili, że kurwa nie mówię im prawdy. Nie mam pojęcia, co mówię, cwer i robię pedalskie kawałki. Nie miałem pieniędzy, mama do szkoły mi robiła kanapki. Za szybą widziałem zegarki, dlatego się nie dziw, że dzisiaj ozłacam nadgarstki, ty kurwo. Żeby mieć auto, musiałem sobie zarobić sianko, no bo kto miał mi dać sos? Wieku nie miałem drogich ubrań, bo całą forsę musiałem sam wziąć. Na pierwszy mikrofon zbijałem się z kumplem i kumplem. Wolałem nagrywki niż wódkę i wódkę. Piłem momzy lub perły. Nie Moet Hennessy, bo to przyjdzie później. Wszystko, co robię, jest grubsze i grubsze. Grubsze. Mówili nie wyjdzie, a wyszło, dlatego no bo wierzyłem w sukces. Nie mam przekazu, nie chcę waszego pobierać. Mówią zasady, a żeby mieć panie, to waliście moje pokolenie, więc do kogo pretensje macie? Młody Łaciek, nowy polski raper!
Miałem 300 cedeków, chciałem wiedzieć o tym wszystko, to była moja misja na wieczór. Na ulicy było zimno, musiałem wyjść tam na przekór. Z tego siana jestem igłą, dlatego tak bardzo uwiera mi. Jak nie do muzy, no to mieli znowu tu problem do mnie, jaki ubieram fit.